Steam Link. Co to w ogóle jest? Czy ten sprzęt w ogóle się do czegoś nadaje? Czy warto w tym momencie to kupić? Na te wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć w tym materiale. Zatem zaczynamy. I przy okazji będę bardzo wdzięczny, jeżeli dacie pod tym filmikiem lajka, jeżeli Wam się podobał, bo to bardzo mi pomaga. Także będę wdzięczny, a teraz już naprawdę zaczynamy. Steam Link. Co to w ogóle jest? Do czego służy? Otóż jest to takie plastikowe pudełko, które podpinamy do telewizora i właściwie służy tylko jednej rzeczy. Aby wszystkie nasze gry, które mamy na Steamie zainstalowane na naszym komputerze, móc przenieść na duży telewizor, który zapewne stoi w salonie. Od razu więc pewnie pojawia się pytanie, a czemu nie można po prostu podłączyć komputera kablem H D M I do telewizora? Owszem, można, ale nie każdy ma komputer w tym samym pokoju co telewizor. Nie każdy też chce sobie ciągnąć kabel. Ech. Nie każdy też chce przeciągać przez całe mieszkanie kabel, żeby właśnie pograć sobie chwilę w jakąś gierkę. No i tutaj właśnie z pomocą przychodzi Steam Link, bo to urządzenie pozwala wykorzystać już pewnie istniejącą w waszym domu sieć komputerową właśnie do tego, aby przekazać obraz z komputera na telewizor. Ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak dobrze to działa. Miejcie jednak na uwadze, że korzystałem z połączenia kablowego. Oczywiście urządzenie też obsługuje połączenie Wi-Fi, ale sam producent nawet tego nie zaleca. No i po prostu zależnie od tego, jak dobry macie router, jakie właśnie są zakłócenia, jak wiele jest sieci w pobliżu u was, ile urządzeń macie podłączonych, no to może po Wi-Fi działać całkiem nieźle, albo może działać, no chuj, słabo. Urządzenie może działać w kilku różnych trybach, jest Fast, Balanced i Beautiful. I w trybie Beautiful obraz jest no naprawdę świetny i dużo zależy oczywiście od gry, w którą gramy, ale w większości gier, e, które testowałem, obraz wygląda naprawdę świetnie, był ostry, nie było widać żadnych artefaktów, kompresji i po prostu nie można było tego odróżnić w żaden sposób od obrazu wyświetlanego po prostu lokalnie przez bezpośrednie podłączenie konsoli czy komputera do telewizora. Naprawdę jakość jest świetna. A jak jest z responsywnością? Otóż lag, e, opóźnienie właśnie Od momentu, w którym naciśniemy jakiś klawisz, wywołując jakąś akcję, do wyświetlenia tej akcji na ekranie, jest bardzo małe. Próbowałem to w jakiś sposób zmierzyć, więc nagrałem sobie w zwolnionym tempie, jak naciskam przycisk i potem patrzyłem, po jakim czasie pojawi się akcja na ekranie i wyszło mi, że mniej więcej mija jedna czwarta sekundy. Miejcie na uwadze, że na tą jedną czwartą sekundy składa się nie tylko opóźnienie wywoływane przez Steam Linka, przez to, że ten obraz jest streamowany, ale też opóźnienie po prostu naszego telewizora, bo każdy telewizor jakieś tam opóźnienie w wyświetlaniu obrazu ma. Także w moim przypadku właśnie e, na, testując to na grze Darksiders dwa, to opóźnienie było mniej więcej jedną czwartą sekundy, no i w ogóle nie jest to odczuwalne. Grałem też w Batman Arkham City, gdzie no, w trakcie walki wiecie, że czasami trzeba szybko e, kontrować, e, naciskać trójkąt w odpowiednim momencie. E, I właśnie w żadnym, w żadnym e, momencie nie miałem wrażenia, że nacisnąłem trójkąt, wydawało mi się, że w dobrym momencie, a jednak Batman nie skontrował ataku. Nie. Naprawdę lag w żaden sposób nie wpływa na rozgrywkę. Oczywiście nie wszystko jest takie super i czuć, że to jest urządzenie jeszcze w fazie rozwoju, zwłaszcza jeżeli chodzi o oprogramowanie, bo odkąd to urządzenie kupiłem, mam je od kilku dni, już były dwa update'y do software'u. U mnie nic się nie zepsuło, ale czytałem komentarze na forach i niektórzy ludzie na przykład narzekają, że z update'u na update robi się gorzej. Także miejcie to na uwadze, jeżeli zamierzacie kupić to urządzenie, że moje doświadczenia niekoniecznie mogą być zgodne z tym, czego wy doświadczycie, jak sobie to u siebie zamontujecie. Zdarzają się oczywiście jakieś drobne problemy czasami z dźwiękiem, na przykład właśnie takie trzaski pojawiają się, gdy uruchamia się Batmana. W Call of Duty Black Ops trzy miałem dużego laga związanego z dźwiękiem, gdzie po prostu dźwięk wykonywanej akcji odgrywany był dopiero po jakichś dwóch, trzech sekundach od wykonania akcji i tutaj pomógł restart całego urządzenia. No właśnie dużo zależy od gry, bo po prostu na Steamie nie ma żadnej kontroli nad tymi grami, nikt nie sprawdza, czy to dobrze będzie działać, gdy się taką grę streamuje. I właśnie natknąłem się na taki jeden problem z grą Psychonauts, gdzie po prostu wszystko było dobrze, ale w pewnym momencie gra po prostu się wiesza. A gdy ten sam moment odpali się nie streamując, to działa dobrze. Ale właściwie Psychonauts i Call of Duty to jedyne gry, w których miałem jakikolwiek problem, bo testowałem jeszcze Skyrima i parę jakichś mniejszych gier i z żadnym nie było problemów. Jeżeli chodzi o obsługę kontrolerów, to Steam Link obsługuje naprawdę sporą ilość różnych opcji, między innymi kontrolery do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, do Xbox One i mimo że kontrolery do P S cztery nie są oficjalnie obsługiwane, to da się je spokojnie podłączyć zarówno kablem, jak i bezprzewodowo przez Bluetooth da się je sparować i wszystko działa świetnie. Zwłaszcza że Steam Link w pewien sposób emuluje kontroler do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to znaczy gdy podepniemy jakiś kontroler, który nie jest kontrolerem do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to przez system jest widoczny jako właśnie taki, dzięki temu można sterować tym kontrolerem w każdej grze. Bo nie wiem, czy wiecie, ale kontrolery do P S cztery oficjalnie no, nie są wspierane przez większość gier, nawet tych nowszych. Yy, więc trzeba korzystać z programów, które emulują kontrolery do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, no. Eee, ale właśnie gdy podłączy się go przez Steam Linka, to nie trzeba korzystać z takiego programu, bo Steam Link sam w pewien sposób to emuluje, także super rozwiązanie. Bardzo fajnie Valve rozwiązało też problem e, takich menu, które wyświetlają się nieraz przy uruchamianiu różnych tytułów, na przykład w Skyrimie. Gdy uruchamiamy grę, pojawia się takie menu, w którym musimy wybrać, czy chcemy ustawić ustawienia graficzne, pecetowe, czy po prostu zagrać w grę i trzeba kliknąć sobie na guziczek play. No to w tym momencie kontroler przechodzi w tryb emulacji myszy, lewym analogiem sterujemy kursorem, prawym triggerem jest kliknięcie i można sobie ten guziczek play wcisnąć i nie trzeba iść do komputera. Z drugiej jednak strony czasami znowu wynika ten brak kontroli nad jakością gier i nad to, jak one obsługują kontrolery. Na przykład właśnie w Psychonautsach, których, o których już wcześniej wspominałem, menu graficzne, menu kontrolera i ogólnie takie menu pecetowe gry da się obsługiwać <laughs> tylko myszą, więc wszystko inne w grze działa normalnie, możemy z, kon- z kontrolera wszystko zmieniać. Nagle wchodzimy do opcji i nic się nie dzieje. I trzeba iść do komputera i sobie kliknąć opcję i, i wtedy zmienić ustawienia. Ale no właśnie nie jest to wina samego urządzenia, tylko gry. Po prostu Steam Link to urządzenie z dużym potencjałem, rozwiązujące właśnie problem ludzi, którzy mają dobrego gamingowego peceta i czasami chcieliby skorzystać z jego mocy i zagrać sobie coś na dużym telewizorze, a niekoniecznie im się chce ciągnąć kabel przez całe mieszkanie albo przenosić całą skrzynkę, bo powiedzmy sobie szczerze, nie jest to dobre <laughs> rozwiązanie. Więc o ile tylko Valve uda się załatać wszystkie problemy, e, zoptymalizować właśnie to streamowanie tak, by działało dobrze w każdej grze, to będzie to świetny, świetny produkt. Ale już teraz właśnie mogę go polecić zapaleńcom, którzy bardzo, bardzo chcą już mieć teraz takie rozwiązanie i nie boją się, e, że czasami coś może nie działać idealnie, e, nie boją się właśnie tego, że będą musieli chyba czasem poczekać po prostu na nowy update do softu, żeby jakaś gra zaczęła działać. Takim osobom mogę to urządzenie polecić. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie lajka, będę bardzo wdzięczny, tak jak mówiłem na początku. No i jeżeli macie jakieś pytania, to walcie w komentarzach, bo pewnie nie odpowiedziałem na wszystkie Wasze wątpliwości, na wszystkie Wasze pytania.
Mam to urządzenie, cały czas z niego korzystam, więc walcie śmiało, postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!